A gościem Radia Lublin i Halo Kultura jest teraz Krzysztof Gorczyca z Towarzystwa dla Natury i Człowieka. Witam serdecznie, cześć.
Dzień dobry, witam.
Dla Państwa teraz zaproszenie na wyjazd z Krzysztofem i pewnie jeszcze kilkoma osobami, by remontować cmentarze. Za tydzień można wybrać się do Dobromierzyc. I to będzie cmentarz, na który rozumiem, że z konieczności powracasz, bo mimo że robiliście tam już porządki, to pojawili się tam wandale i trzeba znowu się tam pojawić.
No tak, to był właściwie impuls do tego, żeby w ogóle do tego tematu cmentarnego, który w ostatnich latach trochę zarzuciliśmy na rzecz innych tematów, wrócić. To był cmentarz, który w 17, potem w 22 roku dosyć gruntownie remontowaliśmy, bo tam rzeczywiście ogrom pracy włożone i sporo osób w tym brało udział.
A ten ogrom pracy to?
No to jest przywrócenie do życia tego miejsca, o ile w przypadku cmentarza.
Chodzi mi o to, nie wiem ile nagrobków udało się uratować, co się udało zrobić, powiedz.
Tak, jest tam około 20 nagrobków, które nie istniały właściwie, no były pod ziemią, tak? Tak wyglądają jako punkt wyjścia cmentarze, tak w okolicach Hrubieszowa, Tomaszowa Lubelskiego.
Mhm.
Cmentarze prawosławne ludności ukraińskiej, która musiała opuścić te tereny po II wojnie światowej, popadły w zapomnienie i często też w wandalizm w tamtych czasach. To były generalnie niełatwe momenty w takich relacjach tam międzyetnicznych. I wydaje się, że to wróciło. Trochę może nadinterpretowuję, ale trochę na fali chyba wielkiej polityki wydarzyło się coś, co się jakby przez ostatnie 20 lat nie wydarzyło, odkąd się zajmujemy cmentarzami, czyli ktoś tam wlazł i to wszystko powywracał, połamał, porozbijał pracowicie. No, nie zajęło to tyle czasu, co składanie, bo jest to dużo bardziej pracochłonne, no ale musimy tam wrócić, tak. Rzeczywiście. No, chcielibyśmy zrobić to szybko, żeby też to odium takie, no żeby też pokazać, że jest, nie wiem, pewna solidarność, że jest pewna niezgoda na tego typu postępowanie, bo to jest nie tylko dziedzictwo kulturowe, nie tylko zabytek, ale też pamiątka po osobach, które tam po prostu mieszkały, były mieszkańcami naszego regionu, tak, nawet jeśli ich tam nie ma, ale też mają potomków w okolicy, więc jest to coś, co generalnie w naszej kulturze w ogóle nie mieści się w żadnych miarach przyzwoitości. Mogło się to dziać 70 lat temu, ale nie teraz.
Jak się skleja kamienne nagrobki? Pytam po prostu o technologię, jak to się robi.
Mhm. No my stosujemy dosyć uproszczone metody, oczywiście nie są to profesjonalne metody konserwatorskie, aczkolwiek nawiązują do nich. Różne są kamienie, różnych rzeczy się używa, natomiast tak, no trochę to jest odmienne od murowania cegłami, natomiast tak, no używamy zapraw takich cementowych również przy dużych powierzchniach, ale też bardziej z takich cudacznych dla codziennego użytkownika materiałów typu żywice epoksydowe, tak, które jakby łączą nawet takie bardzo połamane powierzchnie. No, wymaga to wysuszenia albo wręcz przeciwnie, długotrwałego namaczania materiału, czyszczenia tej powierzchni, ale jest to jakby efekt jest rzeczywiście bardzo spektakularny. No, jeśli coś jest rozbite, leżące, potem stonie, to są piękne kamienie. To południe Zamojszczyzny to jest strefa takiego kamieniarstwa józefowskiego, czyli z Roztocza. Te ciężkie kamienie tam wędrowały przez no, kilkaset lat. Tam były wydobywane i tak rzemieślniczo obrabiane i to jest jakby coś bardzo charakterystycznego, masywnego, ciężkiego. Jakby też no, warto to podnieść, żeby nie leżało w ziemi.
Na ten cmentarz powracacie, ale jestem ciekawy, czy jeśli są cmentarze, na których jesteście po raz pierwszy, to poza naprawianiem tych nagrobków, wycinką pewnie jakichś chaszczy, robicie też dokumentację jakąś, czy nie?
Tak, no dokumentacja, inwentaryzacja powinny służyć temu, choćby po to, żeby w przypadku dalszych dewastacji czy jakichś dalszych napraw mieć punkt odbicia, ale też ona jest ogromnym źródłem informacji. W ogóle też opowiada o historii regionu, no, szczególnie inskrypcje, które tam są często. No, są tam nazwiska, ale mówi też o języku, o zmianach, jakie się tam w przeciągu XIX-XX wieku, zmianach języka, zmianach kultury, zmianach tożsamości mieszkańców odbywały i to wszystko jest gdzieś w tych inskrypcjach.
Kto najczęściej jeździ z tobą na takie obozy? No chociaż tutaj to będzie chyba weekendowy wyjazd po prostu, tak? Mikro taki obóz, tak?
Tak, to będzie no seria takich wyjazdów, nawet jednodniowe planujemy, bardzo intensywny październik.
Mhm.
No, kiedyś byli to studenci. <laughs> Dziś jakby mniej, wszelakich, przeważnie luźno związanych z zawodem, zresztą jakby osób studiujących konserwację czy tego typu, to jest garstka jakby w skali kraju.
Jakich kierunków? Czy nieistotne? Wszelakich. Mhm. Mhm.
Coraz częściej są to osoby, czasami zdarza się taka motywacja na rodzaj takiego survivalu czy team buildingu.
Mhm.
Myślałem nawet o tym, żeby trochę do jakiejś korporacji nie uderzać banków w ramach takich działań, zamiast bez sensu tam gdzieś machać jakimiś, przerzucać pniaki, no to można przerzucać kamyki.
No, super.
Ale ludzie często traktują to jako rodzaj odskoczni. No, jest to też dosyć egzotyczny teren i jeśli się go ubierze w opowieść i spojrzy na niego tak bardziej wnikliwie, no to oczywiście wiele osób dostrzega no jakby taką wielowarstwowość, wielokulturowość. Czasami zdarzają się też potomkowie czy osoby jakoś związane, przyjeżdżają też osoby z Ukrainy. Teraz jest trudniej, bo akurat chłopcy, którzy przyjeżdżali do nas intensywnie w 21 roku i wcześniej, mają teraz inne zajęcia. Oczywiście kilku z nich jest w wojsku, jest na froncie. No ale też z myślą o nich, jakby to też możemy mieć na uwadze, że wiele osób pochodzących z tych terenów zamieszkuje dzisiaj wschodnią Ukrainę. Tam byli wysiedlani.
Tam, gdzie to jakby te największe dramaty dzieją się od 10 lat czy 11. Oni tutaj przyjechać nie mogą. No to zresztą w kulturze ukraińskiej taki związek z ziemią, gdzie są pochowani przodkowie, jest bardzo silny. Wiele pieśni tradycyjnych o tym mówi. W wielu regionach Ukrainy jest taki jakby tradycja lamentów czy odwiedzania w różnych momentach roku. No i myślimy o tym, że jakby no tym ludziom jest to odebrane. Tak, zostali odcięci od tych miejsc, no tym bardziej. No i wiele takich sygnałów bardzo ciepłych jest w związku z tym, kiedy się pojawiają jakieś informacje w internecie, że tego typu prace są prowadzone, to wiele osób się odzywa. No każdy może.
Mhm. Poza tą pracą, tak, remontowaniem cmentarzy, wiemy, że zajmujesz się też muzyką tradycyjną. To zdarza się, że jak ukończycie taką pracę, to jest jeszcze ten aspekt? Czyli są jakieś pieśni, czy nie?
Tak, no zdarzało się, że jest to łączone. Łączyliśmy na przykład pracę na cmentarzach z warsztatami i one dają no, taki mocniejszy kontekst. Tak jakby wspominałem właśnie o tych aspektach kulturowych takich, gdzie cmentarz jest ważnym miejscem w życiu społeczności, czy był. Natomiast tak, jakby czy produkując jakieś materiały, relacje, filmy nawet, też sięgamy po archiwalia z tamtych terenów, okolic Włodawy czy Hrubieszowa, gdzie zamierzamy pracować. No często też zapraszamy mieszkańców na takie spotkanie, gdzie rzeczywiście taki jakiś element śpiewu tradycyjnego jest czymś, co też no, jakby łączy kamień z życiem i z pamięcią.
Jak byliście poprzednim razem w Dobromierzycach, to do takiej interakcji z mieszkańcami dochodziło? Jakie były ich reakcje?
Akurat w Dobromierzycach cmentarz jest dosyć oddalony od wsi i oczywiście poza takim wsparciem, że no ktoś nam przywiózł wodę, ktoś nam dostarczył trochę piasku, czasem podrzucił tam jakąś parę kilo brokułów jadąc z pola.
Mhm. Też super. Mhm.
No to tutaj jakby dużego jakiegoś takiego kontaktu nie mieliśmy. Natomiast rzeczywiście były miejscowości, gdzie pracując dłużej,
A gdzie na przykład?
no myślę, że Kryłów i okolice Kryłowa, Małków to są takie miejscowości, gdzie, czy same Werbkowice, gdzie inicjatywa wyszła od miejscowych mieszkańców i tam było dużo zaangażowania, nie wiem, sołtysów, pracowników, samorządowców.
Mhm.
No jakby no, tam czasami wchodzimy mocniej w tą społeczność i no często ci mieszkańcy po latach gdzieś nieobecności wchodzą na ten cmentarz, odnajdują tam nazwiska swoje własne, czego nie byli świadomi. Nazwiska czysto polskie albo takie na uk się kończące.
Mhm.
No to jest też jakimś punktem wyjścia do takiej trochę szerszej refleksji właśnie o tym miejscu.
No, bywały też oczywiście napięcia, bo napięcia na tym terenie pogranicznym, gdzieś trudna pamięć jest obecna, trzeba o tym rozmawiać.
I jak one się objawiały?
Nie chcę bardzo jakoś akcentować tego, no oczywiście czasami leciały jakieś hasła typu banderowcy. No trzeba pamiętać, że tam też mieszkają oprócz osób jakby pochodzących ludzie pochodzący z Wołynia, przesiedleńcy, więc mają swoją pamięć i wszystko, co prawosławne, co ukraińskie, jakoś tam kojarzy im się z jakimś dramatem. Ale to jest raczej taki epizod bardzo wyrwany. Myślę, że
Masz zrozumienie dla takich reakcji?
no, trzeba mieć zrozumienie, natomiast też, no, też nie można na to przyzwalać jakoś jednak. Trzeba też trochę mówić o szerszym kontekście.
A udawało się wyjść jakby z takiej sytuacji, że zaczynało się od grubych wyzwisk, potem była rozmowa i ona się przerodziła w coś sensownego?
Tak, tutaj sojusznikiem bywa to najstarsze pokolenie, paradoksalnie.
Mhm.
To, które ma, no, mówię już o latach trochę kilkanaście lat temu, w takim okresie, kiedy rzeczywiście żyło tam jeszcze więcej osób, które no, były bezpośrednimi uczestnikami, świadkami tych wydarzeń.
Czyli byli świadkami tego, że można było żyć w dobrym sąsiedztwie i że tak, i aha, tak.
Ale też byli uczestnikami tych krwawych wydarzeń, musieli uciekać, albo też obserwowali, bo akurat w okolicach Hrubieszowa te rzeczy działy się w dwie strony. Tam ofiarami była również ludność ukraińska i to nawet te proporcje były odwrotne troszeczkę, tak jakby ona, myślę, że tych cierpień ukraińskich było nie mniej niż polskich, akurat tam.
Mhm.
I o dziwo te osoby, które miały tą bezpośrednią styczność, tak jako dzieci, jako bardzo młodzi ludzie, mieli więcej takiego spokoju, mądrości takiej no, polegającej na tym, że co było, to było, jakby trzeba budować teraźniejszość, przyszłość, czy też takiego zrozumienia, że nie może to rzutować na wszystkich, którzy mówią tym samym językiem, co sprawcy. No to było ogromne zaskoczenie. Tak jakby wkręciliśmy tam kiedyś film, więc taki na kanwie akcji rujnowania cerkwi, która tam przed II wojną światową z polecenia polskich władz się odbywała. No i była takim punktem zapalnym, który potem jakby był przywoływany. No i jakby no potoczyły się również bardzo dramatyczne wydarzenia, takie, gdzie no padały liczne setkami ofiary śmiertelne. Ludzie uciekali ze swoich domów i te osoby najstarsze, nie wiem, pacyfikowały to średnie pokolenie, tak, które miało w sobie dużo złości, natomiast no, te osoby, które rzeczywiście zostały tym dotknięte bardzo bezpośrednio, że to nie jest tak, że jak ktoś chodzi do cerkwi, to jest rezunem, mordercą, nie wolno tego robić, bo tak samo Polacy też mają na koncie, jacyś Polacy mają na koncie haniebne czyny i nie może to rzutować na cały naród absolutnie, więc
To jak tu mądrze teraz rozmawiać o tej rzezi wołyńskiej i w tych czasach, kiedy też za wschodnią granicą toczy się wojna. Masz jakiś pomysł na to?
tak, no myślę, że warto po pierwsze patrzeć też na szerszy kontekst, Na to, że choć niesymetryczne były to wydarzenia obustronne i no, mamy tendencję jedni i drudzy, tak, żeby jakby prezentować tylko swoją stronę jako ofiary, no, trochę wychodzenia też poza te strony, bo mieszkaliśmy na tej przestrzeni pogranicza wspólnie i też tworzymy jakąś historyczną, ale też współczesną wspólnotę. No jakby, no oczywiście przeszkadza w rozmowie o tej historii ten aspekt polityczny, nie wiem, propagandowy i tak dalej, który warto też dostrzegać, bo ta współczesna wojna ma dwie strony, walczą dwa państwa, z których obydwie mają na koncie zbrodnie wobec Polaków, nawet jakby tą optykę przyjmując, a mówimy tylko o jednej.
Polityka? Mhm.
Myślę, że jakby warto mieć to na uwadze, że komuś zależy na tym, żeby te konflikty rozgrzewać, podkręcać, a nie rozmawiać o nich spokojnie.
Często używa się tego argumentu, że wielu obywateli Ukrainy nie ma świadomości rzezi wołyńskiej i po prostu o niej nie wie. Ty myślisz, że to jest prawda, czy nie? Jaka jest twoja percepcja?
No, jakby jeśli chodzi o centralną i wschodnią, czyli zdecydowaną większość Ukrainy, no, często te osoby dowiadują się, czy nazwisko Bandery słyszą pierwszy raz w Polsce albo słyszało je, nie wiem, w czasach Związku Radzieckiego jako jakiś taki straszak, nie do końca rozumiejąc, o co chodzi. Tak, jakby w kontekście tego, co się w ogóle działo w latach 30. i 40. tych wszystkich dramatów ukraińskich, te wydarzenia są jednym z elementów jakby wielkiej, bardzo krwawej historii. To jakby też my powinniśmy to mieć na uwadze. To jakby absolutnie nie tłumaczy sprawców, nie wolno tego w żaden sposób, nie wiem, łagodzić opisu tych, to jakby w ogóle nie o to chodzi, nie ma takiej potrzeby. Natomiast no, na pewno dla Ukrainy do tej pory nie była to jakieś centralne wydarzenie. Było jedno z wielu. No i wiadomo, że też polityka historyczna, podobnie jak polska polityka historyczna, szczególnie w przypadku młodego państwa, no, podkreśla tak, jakby swoją rolę.
Stara się wybielać, tak? Mhm.
No, jakby znamy to samo jakby z naszej polityki, więc raczej nie powinno nas to dziwić.
Trochę porozmawialiśmy o tym współczesnym kontekście tych prac, które będziecie wykonywali, bo na pewno jak w mediach społecznościowych ogłaszasz, hej, pojedźmy razem, by remontować cmentarze, to pewnie gdzieś tam i w komentarzach te aspekty się pojawiają, dlatego chwilę cię o to zaczepiłem. Jesienią tego roku będziecie tylko w Dobromierzycach, czy jeszcze gdzieś będziecie jeździli?
No, w planach mamy przez październik, czy końcówkę września i październik 12 takich miejsc, więc kilka na Polesiu Lubelskim w okolicach Włodawy, wsie Zbereże, Suchawa, też we współpracy ze strażakami z Urszulina będziemy pracować w Andrzejowie i w Michałowie koło Urszulina na cmentarzu dla odróżnienia ewangelickim, niemieckim.
Aha. Wow. Jakie?
Takie też mamy na Lubelszczyźnie. A cała reszta na południu regionu, w okolicach Hrubieszowa właśnie, Mieniany, Czerniczyn, Ślipcze, Mołodiatycze, same nazwy są bardzo, Bohutycze, tak, i wiele innych.
To jest teren, na którym pracujemy już od wielu lat i wszystkie te cmentarze są jakoś już przez nas przepracowane kilka lat temu, więc będziemy jakby kontynuować. Nie będzie tutaj takiego wyciągania z ziemi, więc będzie to praca trochę lżejsza. Bardzo ciekawe miejsca, pod takie trochę turystycznie może jakoś mało atrakcyjne się wydające, natomiast jakby w kontekście tego dziedzictwa kulturowego, pamięci, jakby no poza tym, że sama praca jest frajdą, słońce, woda, piasek, wiadomo, również we wrześniu i październiku, to myślę, że to jest taka wyprawa w nieznane może być.
<laughs> Gdybym chciał się przyłączyć do tej wyprawy, to muszę mieć jakiś sprzęt, czy tylko i wyłącznie chęci i czas? Jak to wygląda?
Chęci, czas, z tym czasem rozumiem, że jest trudniej, bo skończyły się wakacje. Są prace lżejsze, są prace misterne, ale też takie, gdzie trzeba rzeczywiście napiąć muskuły, ale kamienie są lekkie, więc wszyscy dają radę.
Czyli, nie wiem, kilofy, łopaty, tak, czy podkaszarki, rozumiem, że ty zapewniasz, czy ludzie przywożą swoje, jak to wygląda?
Nie, narzędzia, materiały bierzemy ze sobą. No, oczywiście jeśli ktoś chciałby wziąć taką profesjonalną piłę spalinową, to nalejemy mu paliwa czy kosę raczej taką do wykaszania drobnych podrostów, no to nalejemy mu paliwa i hajda.
Mhm, tak.
Natomiast generalnie tak, nic nie trzeba ze sobą brać. Mamy dużo młotków, no takich narzędzi, których nie używa się na co dzień. Takich dwustronnych szpachelek, które bardzo rozczulają wszystkich i wszyscy lubią nimi pracować, malutkich. Chemia, różne rzeczy, które są tam potrzebne i know-how, jak to robić, to już po naszej stronie.
Najbliższy wyjazd w kolejny weekend. Co zrobić, aby się do was przyłączyć?
Najlepiej znać mailowo towarzystwo@ekolublin.pl albo nie wiem, znaleźć nas na Facebooku pod hasłem Towarzystwo, czy też Cmentarze Pogranicza, gdzie można też popatrzeć trochę więcej o tych pracach i zasygnalizować, nawet gdyby ktoś miał dzień albo dwa wolne na tygodniu, to tej pracy jest tak dużo, że jeśli zbierze się jedna, dwie osoby, to już można taką małą wyprawę zorganizować specjalnie dla kogoś w dowolnym dniu. Ale wszystkie praktycznie weekendy październikowe od piątku do niedzieli, to zaproszenie jest aktualne.
Na wyprawę, by poznawać historię naszego regionu, zaprasza Krzysztof Gorczyca z Towarzystwa dla Natury i Człowieka. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki i zapraszam.